Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o owadożernych roślinach. Tutaj macie trzy odmiany e, owadożernych, czyli kapturnica, to jest ta, rosiczka i muchołówka. Tutaj możecie zobaczyć, jak muchołówka kwitnie. To jest kwiat muchołówki amerykańskiej. Czyli powiem wprost, nie nawozimy niczym, żadnym nawozem nie nawozimy tych roślin owadożernych, tylko musi mieć bardzo, ale to bardzo dużo wody, czyli podlewamy prawie jak jest tak słonecznie jak dzisiaj, to non-stop musimy podlać. Przepraszam, że mi ręka trzęsie. I e, dużo światła, słonecznie bardzo dużo, czyli stanowisko słoneczne, dużo wody. A jak chcemy, po, e, jak chcemy właśnie przesadzić, to można, tylko że ziemia musi być taka gliniasta, taka, może być też torf, może być, ale taka musi być według mnie taka zbita, taka gliniasta, taka jak, jak na bagnach, czyli coś takiego. I bardzo fajna to jest roślinka. Bardzo fajne są te roślinki, bo tutaj nie wiem, czy widać to, ale rosiczka ma takie kropeczki. To jest taki właśnie, jakby to wam powiedzieć, taki śluz. Mm, taki, taki mokry właśnie, mokre coś takie tłuste to jest, że owad i to tak fajnie pachnie, ponoć my tego nie czujemy. Ludzie właśnie, e, ten, e, owady właśnie wchodzą, pik, dotykają i nie umieją się wydostać i wtedy owad, e, wtedy roślina się zamyka i jest konsumowany, jakby można powiedzieć, obiadek. <laughs> Tak samo tutaj przy rosiczce, jak owad wchodzi i się zamknęło. Widzicie? Sekund pięć i trawi, trawi, trawi. Jak niczego nie ma, to wtedy znowu się otwiera. Więc bardzo fajne rośliny, pożyteczne. Co mam tu jeszcze powiedzieć?
Czyli pamiętajcie, nie nawozimy tych roślin, nie nawozimy, ponieważ wszystkie enzymy, białka, to wszystko e, przez właśnie te owady. Jak jedzą, jak właśnie te rośliny jedzą, te owady różne, to wtedy właśnie przez to konsumują i mają właśnie te wszystkie enzymy trawienne w sobie i to wszystko tam trawią. A tak wszystko kwitnie. A muszę wam pochwalić się czymś. Wczoraj coś przyjechało. Hmm, co to może być? Co to może być? Ale ładnie pachnie, wam powiem. Takie mają kwiatki. Już wam powiem. No, ostrość. O. Jest to kalamondyna, czyli mieszanka pomara- e, mandarynki z pomarańczą, z tego co ja wiem. I po miesiącu gdzieś będą już gotowe owoce. Można je jeść razem ze skórką. Mają niekiedy pestki. No, zazwyczaj to mają pestki. Bardzo ładne, ba- bardzo ładna roślina. I tak jak pamiętacie, cytrusy można dać na dwór, tak żeby nie było przymrozków. Teraz najlepiej można też dać. Jak są przymrozki, nawet i w nocy schować ją. I do tego nawozimy do roślin cytrusowych. Jak przesadzacie do ziemi, która już ma właśnie ten nawóz, to poczekacie tak z miesiąc max i wtedy możecie znowu nawozić płynnym nawozem. I chyba to wszystko. Trzymajcie się. Do następnego razu. A, i będzie mniej tych filmów, nieco kilka dni. Tylko myślę, że chyba co tydzień będzie film. Przepraszam. Trzymajcie się. Do następnego razu. Pa.